Tacy sami jak my, zakochani jak ty, pełni życia i sił, wierni Bogu do końca. Tacy sami jak my, zakochani jak ty, pełni życia i sił, wierni Bogu do końca.
Nieważne ile masz lat, ważne byś Bożą miał w sercu radość.
Jak przed laty pięciu z nich, młodych tak, którzy umieli pięknie żyć.
Każdy z nich wierzył, że dobrze jest żyć tak, jak uczył Bosko.
Dziś zatrzymaj chwilę tę, może ty błogosławionym będziesz.
Tacy sami jak my, zakochani jak ty, pełni życia i sił, wierni Bogu do końca. Tacy sami jak my, zakochani jak ty, pełni życia i sił, wierni Bogu do końca.
Nieważne ile masz lat, ważne byś uczciwie drogą kroczył swą.
Jak przed laty pięciu z nich, wiernych tak, co w przyjaźni trwali.
Każdy z nich wierzył, że
warto jest
być blisko łaski Bożej.
Dzisiaj dla Patrusia jest bardzo szczególny dzień. Po raz pierwszy otrzyma ciało Jezusa. Bardzo się cieszymy. Patruś jest troszkę zestresowany. My też, ale jest to dla nas wszystkich, dla całej rodziny bardzo szczególny dzień. Patruś bardzo słodkie dziecko, taki kochany, bardzo wrażliwy. Jego ulubioną rzeczą, którą lubi robić, to jest granie w piłkę. Mówi, że w przyszłości zostanie sportowcem zawodowym. Także kto wie, może kiedyś zobaczymy w telewizji. Musieliśmy chodzić do kościoła na próby. Patruś miał <clears throat> taką generalną próbę, gdzie dzieci się przygotowywały. Będzie też czytał tekst w szkole, także troszkę w szkole, w kościele, także troszkę przeżywa, że może się pomyli. No ale mamy nadzieję, że wszystko będzie ok. No i potem robimy przyjęcie w Crystal Baru. Mam nadzieję, że wszystko nam dobrze dopisze, że goście będą się dobrze bawić. I dzieci też. Moja komunia była troszeczkę inaczej. Bardziej, nie wiem, moi rodzice, nie wiem, jakoś tak troszeczkę inaczej. Nie było to tak jak teraz, że się robi takie uroczyste przyjęcia. Było to bardziej takie w gronie rodzinnym, rodzice i rodzice chrześni. I troszkę inaczej, ale było to samo przeżycie, myślę, co dla Patryka teraz. Po prostu to był dla mnie taki szczególny dzień, kiedy po prostu mogłam założyć tą białą sukienkę i czuć się, nie wiem, może jak panna młoda. Pamiętam, wszystkim pokazywałam i chwaliłam się, jak ślicznie wyglądam i naprawdę to fajne przeżycie, bardzo fajne.